Cześć, witam wszystkich w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Dzisiaj chciałbym trochę opowiedzieć o zimowym karmieniu, dlatego że dzisiaj rano było minus sześć, teraz mamy minus trzy. Co wam tu zaprezentuję. Złapię ostrość na termometrze. Ech, klateczki mamy przygotowane na te maluszki do rozsadzenia. Co udało się sprzedać, zostało sprzedane. Co udało się przerobić na paszczet, zostało przerobione na paszczet. Wczoraj dostała ładnie sianka i trochę buraka pastewnego. Dzisiaj dostałem też pastewnego. Widzę, że wszystko wymiotły elegancko. Tutaj dalej nam rośnie. Do króliczków. Zasianym był jęczmień, jary. Takie kiełki dostawają. Ostatnio w komentarzu ktoś mi napisał, że takie maluchy nie powinny dostawać takich kiełków. Każdy robi jak uważa. Ja daję po troszku, po prostu przyzwyczajam. Moim zdaniem do wszystkiego idzie królika przyzwyczaić, tylko stopniowo, po troszku. Większość daje to samicom, ale no ta samica też dostaje, więc maluszki trochę też skubną, ale troszkę naprawdę. Woda oczywiście zamarzła. Tutaj zdążyły wypić, ciepła woda była nalana. Tutaj zostało, podmarzło. Powoli będzie trzeba, jeżeli będą takie przymrozki, przejść na takie miseczki do wody. Choć od wtorku zapowiadają plus dziesięć, więc myślę, że nie ma co się spieszyć. Teraz wam pokażę jeszcze buraki. Teleportacja, jesteśmy w piwnicy. Pokroimy sobie troszkę buraków i damy króliczkom. Burak ma dużo wody w sobie, więc nie będą potrzebowały tylu takiego picia też. No więc mamy nakrojone tych buraków. Wyszliśmy z piwnicy. Ech. Teraz parę słów na temat tych buraków, bo niektórzy powiedzą, że skrobią, że z ziemią nie dawają. Każdy niech robi jak uważa. Moje króliki wszystko obgryzą. Jak nie, jak nie będzie im smakowało, to wygryzą środek tylko, resztę zostawiam. Nie daję im dużo. Każdy coś przekąsi. Więcej teraz siana.
Ładnie sobie zobaczcie. Małymi kroczkami, małymi idzie królika do wszystkiego przyzwyczaić. Ze zboża dostawają jęczmień jary i pszenżyto. Co niektórzy by powiedzieli, gdzie pszenżyto królik. Po troszku, po troszku myślę, że idzie się przyzwyczaić. Nic się nie dzieje. Całkiem maluchom wiadomo, że nie można, bo jednak ostro jest pszenżyto, ale idzie. Wszystko idzie. Tylko ze spokojem i powolutku. To dzisiaj. To wszystko w dzisiejszym nagraniu. Trzymajcie się, na razie. Cześć.